Gumka jest z Actiona. Temperówka chyba z Kauflandu, podejrzewam, już zapomniałam. Stara. I świeczka Steady. Ołówek jest Steady. Wszystko tanio i mam nadzieję, że rysunek Wam się spodoba, ponieważ staram się rysować coś innego niż tylko anime, bo ostatnimi czasy rysowałam tylko japońskie komiksy, mangę, anime. Także no staram się coś narysować bardzo realistycznego. Mam nadzieję, że się Wam podoba, bo ja zwykle jestem fanką anime, takich bajek, nie wiem jak dorośli to nazywają, bajki czy anime, kreskówki. W każdym bądź razie to jest japońska kreskówka animowana. Komiksy uwielbiam takie właśnie i trochę staram się um, bardziej rysować realistyczne rzeczy, żeby nie było, że ja tylko bajki rysuję i tak dalej, bo jestem bardzo dorosła i tak trochę głupio rysować ciągle bajki. Czas zacząć trochę ołówek w rękę i po prostu dobrze wycieniować dany rysunek, trochę pobawić się realizmem. Polecam dla początkujących figury, to podstawa, ponieważ od figur wszystko się zaczyna. Figury są bardzo pomocne. Jak narysujesz figurę, to można skojarzyć na przykład daną figurę z jakimś przedmiotem i od razu idzie ołówek w ruch i można po prostu z wyobraźni coś tam sobie dotworzyć. Także no, polecam serdecznie rysować w ołówku. Ołówek nie boli, kredki też są dobre, ale ogólnie ludzie uwielbiają ołówek. Nie wiem dlaczego, po prostu tak się jakoś przyjęło, że ołówek, ponieważ nie wiem, ołówek może, że lepiej to wygląda. Jak polecam rysować na kartkach bez kratek, chociaż ja też rysuję na kartkach w kratkę, jak nie mam na przykład białej kartki czystej, no to